Zamknięte drzwi przed sobą masz, nie otworzysz ich, to nie ten czas. Mówiłam ci kolejny raz, te kilka chwil dla mnie to znaczy więcej niż byś chciał. Stworzyłeś mit, który stał się faktem. Chciałbyś zrobić wszystko sam, brakuje mi. Moglibyśmy stworzyć duet, ty i ja. Powiedz mi, że czujesz i rozumiesz, tak jak ja. Nie widziałam cię tak dawno, choć się znamy tyle lat. Skoro mówisz, że mnie znasz, wiesz, zapisane w genach to ja mam wielkie plany. Udowadniam wartość, a ty chodź zakochany. Zmienna to ja bywam, ale tylko czasami. Powiedz, czego chcesz, powiedz, czego chcesz. Zapisane w genach to ja mam wielkie plany. Udowadniam wartość, a ty chodź zakochany. Zmienna to ja bywam, ale tylko czasami. Powiedz, czego chcesz, proszę, powiedz, czego chcesz. Szare dni to też mój świat. Nie koloruj ich, nie ukrywaj wad. Mówiłeś mi, że będziesz trwać, będziesz tu na zawsze. To znaczy więcej niż byś chciał. Liczyłam, że podejmiesz o nas walkę. Chciałeś robić wszystko sam. Masz okazję. Moglibyśmy stworzyć duet, ty i ja. Powiedz mi, że czujesz i rozumiesz, tak jak ja. Nie widziałam cię tak dawno, choć się znamy tyle lat. Skoro mówisz, że mnie znasz, wiesz, zapisane w genach to ja mam wielkie plany. Udowadniam wartość, a ty chodź zakochany. Zmienna to ja bywam, ale tylko czasami. Powiedz, czego chcesz, powiedz, czego chcesz. Zapisane w genach to ja mam wielkie plany. Udowadniam wartość, a ty chodź zakochany. Zmienna to ja bywam, ale tylko czasami. Powiedz, czego chcesz, proszę, powiedz, czego chcesz. Powiedz, czego chcesz.
Powiedz, czego chcesz, powiedz, czego chcesz.
Powiedz, czego chcesz.